Nie wiem, widzowie, czy to zrobię. Witam widzowie w trzecim odcinku. Idziemy właśnie obudzić osoby, które nie wstały. Dobra, uwaga, uwaga. Halo, wstajemy.
Idź mi z tym.
Jest godzina 11:00. Jesteśmy teraz na rynku takim z owocami. Bardzo duży jest. No wygląda jak hala w Gdyni, także czuję się jak u siebie. Ej, ale śmierdzi, no.
Rybowiska.
Są rybki, ale no widać, że są świeże i czuć, że są świeże.
No.
Od suknie. Strasznie.
Mieszkam nad morzem i nie lubię tego <laughs> zapachu.
Nie, to chyba nie. Ale to są chipsy.
A tu są, ale ogromne, ty.
Ile one mają? 300 gram, a nie, to tyle samo co my kupiliśmy wczoraj. Ty, ja bym sobie wziął takiego melona. Jak myślicie, czy to zostało stworzone przez AI? Myślę, że na pewno bardzo mała szansa. Teraz włoski lump zobaczymy, czy coś uda się znaleźć. Czy będę miał co resellować na Vinted? Myślę, że na pewno tu nie będzie żadnych podróbek. Co masz?
Denim Tears.
Italian Design Manufacturing. No, a tu Versace, Versace. My jesteśmy teraz w sklepie, zobaczcie sobie na nasz koszyk, jest już troszkę rzeczy. Wracamy do naszej ulubionej serii, a mianowicie jest godzina 10:14.
A bo
Jak się, Tomek, czujesz?
O, jest przecena na Coca-Colę.
W miarę wyspany.
Od 1 do 10?
6,5.
Jest przecena na Coca-Colę.
Okej, no czyli cały czas jesteśmy w miejscu. Ogólnie wszyscy mi robią konkurencję i teraz nagrywają sobie swoje vlogi. Także mam nadzieję, że pomimo to...
Nie, po prostu wy jesteście wszyscy uzależnieni od telefonu, to dzisiejsza młodzież.
Ej, ale ja najmniej nagrywam, to jest w ogóle powalone.
No ty jesteś vlogerem, a najmniej. Ten nie ma kanału, chodzi ciągle z tym selfie stickiem wyciągniętym.
Bo wiesz, najważniejsze jest to, żeby nagrywać, jeżeli ma się coś do powiedzenia, co nie? Jak coś jest.
A ty nie masz ciągle coś do powiedzenia?
Ale mądrego, ja mam nie zawsze coś mądrego do powiedzenia, a jak włączam kamerę, to mam, no.
To powiedz coś mądrego.
Coś mądrego? Czy wiedziałeś, że w Islandii jest taka aplikacja, dzięki której możesz sprawdzić, czy osoba, z którą się umawiasz, nie jest przypadkiem z tobą powiązana genetycznie? Bo jest tam bardzo duży problem z kazirodztwem, no.
A bo tam jest tak mało ludzi. A wiesz, że widelec został wynaleziony we Włoszech na potrzeby jedzenia makaronu?
Tak?
No.
Kurde.
Taki tematyczny dodatkowo.
Żebyście wysłali
Tematyczny, że ja coś o Włoszech dam.
To nie Kuba.
Nie znam niczego chyba.
Przewieźć pomidorze i pepperoni.
Ej, Maciek, jesteś głodny?
Jestem.
Uuu.
Nagraj, nagraj, nagraj.
Jeżeli ktokolwiek będzie mówił, że pizza hawajska nie jest prawdziwą pizzą, to to jest właśnie pizza hawajska w Como.
A to kawałek tylko. Nie wziąłem tego, tylko dostałem to.
Pizza hawajska jest najlepsza, jaka istnieje. Czas na śniadanie po włosku. Skrzydełka, chleb bez skórki, jakbym nie miał zębów. No i sałatka, taki śmietnik. Oczywiście skrzydełka same robione przeze mnie przed chwilą.
Sałatka to jest
Czekaj, ja ostatni raz piłem kawę w 2000... No to tak z 10 lat temu ostatni raz piłem.
To ja piłem w sobotę ostatnio.
<laughs>
Przed wyjazdem.
No a to jest taka specjalna do kaw. Specjalne mleko do kaw.
To to zrobi...
Dobra, GBS pistacjowy. Wy już próbowaliście?
Nie, zaraz będę.
Jeszcze nie.
To jest specjalne.
To jest niesponsorowane jakby co. GBS nam za to nie zapłacił, niestety. Korwin. Raz, dwa, trzy, cztery, <laughs> pięć, sześć,
A ja uwielbiam cukier.
Czemu?
siedem,
A nie.
Czemu w tym cukrze jest herbata?
osiem.
Nie muszę tak.
Dobrze. A to czekaj, też muszę zdjąć koszulkę. W takim razie <laughs> przyszedł test.
Kawy.
GBS pistacjowy. Pierwszy raz oboje chyba pijemy GBS-a.
Siema, znaczy zdrowie.
Siema. <laughs>
Kurde, się oplułem.
Nie czuję tej pistacji.
Salut.
Absolutnie nie czuć pistacji, ale...
Absolutnie.
Ja się nie dziwię, że po prostu tam sypali inną jakąś kawę.
No bo...
Ej, no w sumie jest to możliwe, szczerze mówiąc.
Jest to możliwe. Posmakuj sobie.
To wy spróbuj swoje może. Może dlatego, że mleka dodaliście.
Nie.
Ale nie, jak powąchacie sobie samego zapakowania, to czuć pistację.
Jak już o smaku leciał.
Tak?
Czyli to nie jest tak, że się ucieszyliście za szybko, a tam nawet tego nie ma.
Nie połączone. Coś jest tutaj, ale... Bo tam widziałem jakąś inną jeszcze kawę. Weź sobie, weź otwórz to.
Dobra.
Tam masz w środku dwie kawy.
Jak wam nie smakuje, to mam inną propozycję.
Tam masz w środku dwie kawy jakby, zobacz.
Pamiętajmy, to jest stara produkcja. 2023 rok?
Zobacz, niby wydaje ci się, że jest...
A, to ma 2 lata ta kawa, o.
To ma 2 lata?
A kawa ile może stać?
Ej,
No.
To już wywietrzała pewnie.
zajęcie.
Na pewno nie smakuje jak zwykła kawa.
Już mogła wywietrzeć.
Tak, to ma 2 lata.
Mogę spróbować twojej?
A kawa się przeterminowuje? Czekaj.
Tak, ogólnie tak,
Wietrzeje, wietrzeje.
Ale to jeszcze 3 miesiące.
ale to...
4.
A w ogóle jedna porcja, jedna ta.
A wy ile dodaliście?
Łyżka. Dwie. A!
Ta powinna być proszkiem samym.
Tu jest proszek sam.
Co jest?
A ta druga to jest inna kawa.
Tak, to są dwie połączone kawy. Tu mamy proszek.
To jest jakaś Nescafe Original.
Aha.
A, GBS, proszę uratujcie nas i wyślijcie nam kawę.
No. Tutaj trzeba to kurwa przez sitko.
Musimy przetestować.
Widzowie, właśnie idziemy się kąpać do Nesso, idziemy w kierunku autobusu. Straszna lampa jest, 33 stopnie i to w cieniu. Darmowa woda.
Troszeczkę zimne, ale jest okej.
A to dobrze, że zimna, taka orzeźwiająca. Zobaczcie sobie widzowie, jesteśmy już na miejscu, tam jest gdzieś most, z którego będziemy skakać.
Ej, Sebastianek, dam ci...
Ogólnie sama jazda tymi uliczkami zajebista, cały czas gościu musiała używać klaksona, ponieważ są takie wąskie zakręty. Bilet kosztował 3 euro, no czyli 6 euro w dwie strony, czyli dosyć okej w sumie. Z Como tak naprawdę jakieś pół godziny autobusem. Byliśmy już w jednym barze, sprawdzić sobie ceny 10 euro za jednego drinka tak naprawdę, także posranie dużo. A teraz idziemy schodami w dół. Kurczę, ale potem będzie ciekawe, do góry się szło. Zeszliśmy już na dół, taki jest widok z poziomu wody. Tu znajduje się most, z którego będziemy skakać.
Jak się czujesz przed skokiem?
Najpierw wejście do wody, ale co to jest?
Tak.
Tak jest, wam powtarzałem. Robicie krok, wstajecie, na raz. Raz.
Pięknie.
Ogólnie skoczyłbym i nie, może skoczę, ale strasznie się boję wysokości.
Nie dziw.
Jak patrzę sobie z dołu, to wygląda to o wiele niżej, ale jak tutaj stoję, to od razu się tak powiększa to wszystko dwukrotnie.
To jest wysoko chuj. To kto następny? Kuba. Zagrajcie w ruletkę.
Ja nie wiem, czy skoczę szczerze.
Nie, jak na serio nie jesteś pewny, to nie skacz.
Znaczy?
Ja bym nie otworzył, ja mam problem z wodą mocny, bo ja nie umiałbym otworzyć oczu od razu po wyjściu. Byłbym niewidomy.
Ja zatkałem i tak mi się nalało.
Pokoczek.
Ja potrzebuję numeru wsparcia, widzowie, jest źle. Nie wiem, ile to jest, myślicie? No tak Stamtąd, licząc z tego murku, z 4, nie no, 5 chyba myślę.
10 metrów. 20 metrów.
4, 5.
No.
Stary, to jest ile? Pierwsze piętro i pół jakoś. No jakbyś skakał z drugiego piętra, co to jest? Co się dzieje, Kfiatek?
Ciężary są, kurczę. Wiem, że jak nie zrobię tego, to będę żałował, ale z drugiej strony, nie wiem, patrzę na to i tak jakby się zwiększało od razu wysokość.
Ale boisz się, czy jak? Jakie masz uczucie?
Nie wiem, że o coś nie, po prostu jakoś mam blokadę, nawet jak lecę samolotem, to i tak on się schizuje, chociaż że już z 20 razy leciałem. Za każdym razem i tak jest takie coś w głowie. Nie wiem, trochę schiza.
<laughs> Co to jest? Skakanie z drugiego piętra.
Co jest? <laughs> Wiecie co? Jest najgorsze, że on musi to zrobić, bo inaczej musi zrobić challenge, który na razie wam nie mówimy, ale lepiej, żebyście nie wiedzieli.
Ja... No... Nie, nie, tragedia. Nie, błagam, widzowie, nie. Ale czekaj, ja jestem ciekawy, jakie mam tętno teraz, bo ja czuję, że mi bije serce mocno.
Widzowie, nie challenge.
74 niby, no to niby jest spoczynkowe, ale czy...
Nie, raczej nie ma szans. Myślę, że więcej.
Myślicie, że oni skaczą z tego balkonu tam, jak sobie mieszkają?
Ej, szczerze?
Tak, no.
Szczerze?
Ej, mocne.
Ja bym skoczył na pewno kiedyś.
Ale nie, dobra, bo oni by musieli daleko skoczyć, bo tam jest za płytko.
Nie, z tej barierki tutaj dałoby radę.
Duable.
No.
A bo tutaj, patrz, jak tu jest barierka jeszcze.
Po prostu z barierki się wybić, a...
A tu fajnie
Nie, bo tutaj się syrenka się rozwaliła w oknie, nie ma skąd.
tak ciepło.
Jaka syrenka? <laughs> A.
Przestań.
Ja bym się bał na miejscu Tomka.
Bo co, popchniesz mnie?
Ja też. Myślisz, da radę?
To pierdolnie.
Nie, to jebnie.
Nie, nie rób tego, nie rób tego.
Czy pewnie nie jebnie, ale... Nie walnęłoby.
Weź tak pociągnij to trochę.
Nie rób tego.
Ej, z tego można skoczyć w sumie. Zejdź niżej, nagrywaj okno, może skoczę.
Nie! Rzeczy nam zmoczyło.
Teraz most. Mówię.
O!
Spróbuję.
Serio? Serio?
Spróbuję, spróbuję. Ja w ogóle się nie spodziewałem, że skoczę, ale się udało. Teraz idziemy na most, a potem być może popłyniemy sobie w stronę wodospadu. O tutaj zobaczcie. Tomek, czy żałujesz, że nie skoczyłeś?
Nie.
A jak się czujesz? Jest godzina, nie mam zegarka.
Jest w porządku, jest 15, myślę, że już 30.
Od 1 do 10?
Dobre 8.
No to rano było 6-7.
Ej, to jest rekord. To jest rekord aktualny wycieczkowy.
Nie, chyba 9 było, ale będzie shaky footage.
Ej, zobacz, jaki kurwa, no. Mi się tak trzęsie łapa. Stary, ja wyglądam, jakbym jechał.
Ale tego Parkinsona ma.
No. Ej. No.
To będzie na pewno w tym.
Widzowie, zobaczcie, jaki tam jest ładny widok. Nie wiem, czy widzicie.
Do...
Co oni razem, ojej, razem będą skakać, to niedobrze. To nie jest najlepszy pomysł.
I obydwoje nie żyją. Jak się z tym czujesz?
Jestem świadkiem śmierci? Nie pierwszy raz zresztą. Na przykład byłem świadkiem śmierci Polski, kiedy Donald Tusk objął rządy. Da, nagraj, już skończyłem żart.
Z Szymonem z okienka skaczemy.
Tak?
Dobra.
Tak, z okienka mogę.
Czekaj.
Papier, kamień, nożyce.
Do jednego?
Tak. 3, a czekaj, kto wygra ten?
Skaczę pierwszy.
Kto przegra, skacze pierwszy. 3, 4.
<laughs> No to zabieraj się no.
Kurwa, ale ja...
Pozdrawiam widzowie.
Sych to prawie z tym gościem.
Kwiatek chce z mostu teraz.
No i dobrze, teraz ma adrenalinę i musi skoczyć z mostu. Kfiatek, co krzykniesz podczas swojego skoku? Póki jesteś nabuzowany adrenaliną.
Nie, właśnie musisz jakiś most. Musisz jakiś...
Jak się czujesz?
Widzowie, udało się. To było straszne, ale zarazem zajebiste.
Kuba, czekaj!
Kuba skacze też?
Tak, skaczę.
Chcę to zobaczyć. Ale na piszczele trochę.
Dobra, jak się czujesz z tym skokiem?
Dumny, bo ja potrzebowałem przypływu adrenaliny i ogólnie ja lubię powoli, stopniowo, dlatego najpierw musiałem z niższego i potem dopiero z wyższego, ale no, serce napierdala i napierdalało strasznie.
Ogólnie samopoczucie?
Ej, też skoczyłeś z mostu?
Za tobą od razu.
No.
Już starczy.
Jak się w ogóle? No!
Zajebiście, zajebiście.
Nie będzie musiał robić challenge'u.
Ja się bardziej zapuszczałem niż za pierwszym razem.
I będzie... Może i Kfiatek skoczył, ale challenge nadal zrobi.
Nie no, mieszkać fajnie na tydzień, ale no jak mówiliśmy, żeby tutaj dłużej, to ciężko, ciężko, no.
Na dłuższą metę to nie dał rady.
A wyobraź sobie tutaj, stary.
Tutaj no wychodzisz sobie i coś takiego masz ty, pojebane. Idziemy jakąś dróżką, inną niż poprzednio. Myślę, że jest tu bardzo duża szansa na to, że spotkamy kogoś, kto się rucha. Ale zakurwiło gównem.
Powiedziałem to samo!
<laughs> Dobrze, że ćwiczyliśmy 5 lat wchodząc na czwarte piętro na lekcję, także jesteśmy już wyćwiczeni, jeżeli chodzi o to. Ej, dobra, wyobraźcie sobie mieszkać tutaj. Ja pierdzielę i weźcie jakieś rzeczy nieście. Albo się przeprowadźcie stąd. Ale to są ładniejsze już domy. Tamte poprzednie...
Te mają więcej sensu niż tamte.
No, tamte to były brudery. Tu w ogóle co tu robi kamień? Widzisz go?
No.
Ej, właśnie. Jak ktoś z tego domu ma mieć auto na przykład? To gdzieś to musiało zostać?
Nie u góry.
No, na górze chyba.
O Jezu!
Czwarty dzień już wchodzimy. Jest już coraz gorzej. Każdy stopień to jest trudność. Nie wiem, czy dam radę dojść do końca. Już bez szerpy, bez tlenu.
Monteverest przy tym to nic.
Cześć. Chcesz się zderzyć kamerkami? <laughs> Ej, poidełko. Zimno? Ej, myślicie, że to idzie na przykład z toalety domu obok?
No.
No, na pewno.
Taka fajna.
Nie jest lodowata, ale jest chłodna.
Kolejny update, godzina, czekajcie, no 17:50. Właśnie idziemy sobie znaleźć obiad. Jak się czujesz, Szymon?
Am.
Co chciałbyś zjeść?
Najlepiej to ciebie, ale na takie słodkości jeszcze nie ma godziny, więc makaron.
To nie wejdzie. Ogólnie jest problem, ponieważ jak pytamy się czatu GPT o jakieś tanie restauracje, to po prostu albo wymyśla ceny, albo wymyśla całe restauracje. Ale nasz przewodnik, a.k.a. Gulliver, zabiera nas gdzieś.
Przepraszam, to ja znalazłem to miejsce, przepraszam.
Ale to on nas prowadzi. Trochę głód jest. No po pływaniu, po pływaniu.
Jak we Władysławowie.
To powinniśmy na kebaba iść. Ej, bokser! Czemu nie ma boksera?
Na boksera i na gofry, i na zapiekankę.
Pomyśl sobie, że Włosi nie wiedzą o bokserze. Przecież tu jest takie pole w ogóle do marketingu.
No bo
Widzowie, zamówione pierwsze danie przeze mnie to pizza z szynką ostrą i tam jakieś inne rzeczy. Kosztowała 12 euro.
Zamówiłem carbonarę. Mam nadzieję, że będzie niezłych rozmiarów. Kosztowała 11.
Ja również zamówiłem carbonarę i dodatkowo tiramisu.
Jakąś pizzę, nie wiem za ile, 12 chyba.
Koperto 1,5 euro. Pamiętajcie, jak będziecie w restauracjach we Włoszech, że zawsze jest doliczone. W zależności od restauracji jest to różna kwota. Teraz nie dostaliśmy jeszcze dań, ale jeżeli dadzą nam coś za darmo, to polecę tę restaurację. W Cyprze dostaliśmy darmowe chlanie, także tutaj jak dostaniemy, to też będzie gicior. Tak to wygląda, widzowie. Pizza, druga pizza, makaroniki. No porcje trzeba przyznać, że nie są duże w sumie. Przystawka w postaci chleba. Odezwę się po jedzeniu. Jak oceniasz swoje danie?
Uważam, że mimo mniejszej porcji danie było świetne.
Od 1 do 10.
Jestem najedzony. Bym powiedział, że mocno 8.
Szymon, ile byś dał?
10.
Dobra.
Ładnie, ładnie. U mnie sytuacja wygląda trochę inaczej, bo ja już sprawdzałem różne, więc mam porównania. Ale dziewiątkę, może 8,5 bym zostawił.
YouTuber.
Ogólnie fajne, fajne.
YouTuberzy.
No ogólnie gicior.
Ale warto wspomnieć, że my mamy jeszcze tiramisu, czyli deser, o którym nie wiemy.
8 na 10, ale zamówiłbym coś innego na pewno.
Ode mnie, widzowie, tak jak musimy powiedzieć, biorąc pod uwagę wszystko, 9 na 10.
Głodnemu chleb na myśli.
8,5, 8,5.
Zawsze jest miejsce do poprawy.
Nie, poprawna to po prostu cena, wiadomo. Jako Polak, Janusz, ale pizza przepyszna, no. Jeżeli dadzą nam coś za darmo w barterze, to 10 będzie, wiadomo, pamiętajmy.
Nie wiem, ja dwa razy jadłem w Casa di Paolo, bo była jeszcze gorsza.
<laughs> Uważasz, że Casa di Paolo gorsza czy lepsza? A, gorsza.
Bo ja zamawiałem do domu, to już ledwo ciepłe były i w ogóle.
A nie jadłeś na miejscu?
Nie.
3, 4. 3, 4. Widzowie, właśnie oglądamy program, z którego odpadliśmy razem z Gulliverem. Uważasz, że przeszedłbyś dalej?
W tych programach na luzie.
No, no.
Słuchajcie widzowie, jest nam bardzo przykro za to, co się stało. Nie wiemy, jak nawet do tego podejść, jak się zabrać za ten film.
Niestety nie udało nam się zrobić więcej kontentu. Planowaliśmy więcej dzisiaj, no wykąpaliśmy się, poszliśmy do restauracji. Ja proponowałem, żeby pójść do klubu, aby poznać tutaj codzienne życie młodzieży.
No nie ma rzeczywiście tamtej końcówki co
Niestety się nie udało. Oglądaliśmy twoje 5 minut i skończyliśmy oglądać o 22 i było już dla nas za późno. Aktualnie w pokoju mamy 29 stopni i absolutnie jestem ugotowany. Dzisiaj przetestujemy sobie winko. Grekaniko, tak nazywa się ten szczep winogron, z którego robi się to wino. Przepraszam Was, wraz ze mną stoi mój kelner, witam. Także przejdźmy do degustacji. Okej. Ładny, ładny zapach trzeba przyznać, fajny aromat, przyjemny. Teraz czas na degustację. Dobre.